Siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Co się dzieje? Fuck! Wracaj z powrotem. Czy nie mogę wrócić teraz? Serio? Wracaj tam. Wracaj, wracaj. Okej, dobra. Okej, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Pat. Witam was na mm, urozmaiconej krainie, w urozmaiconym Minecrafcie. Świeżutki projekt. Gramy tutaj sobie z paroma osobami. Mm, tak for fun totalnie. Tylko się buduje Masmix. Nawet widać kawałek domu. O, widać tam to takie wielkie coś, co wygląda jak wielka kupa. Tu jest oczywiście moje, moje posiadłości. Tutaj jest mój kubiko. Kubiko, tak, to jest mój kubiko. Tam jest enchanting. Tu jest wszystko, co ma Recon, czyli całe nic. Nie wiem, czy chcecie na tym kanale widzieć Minecraft. Jeżeli tak, to napiszcie, że tak, że chcecie. Do tej pory Minecrafta na kanale nie było, nie planowałem robić Minecrafta na kanale. Mm. I nie wiem, czy planuję. Na pewno nie będą to jakieś regularne serie, będzie to jakieś tam odcinki, takie jakieś z ciekawych tam momentów z tego serwera i od czasu do czasu jakiś live poleci, także followujcie mi na Twitchu, linki macie w opisie. To tyle z tej strony. Mm, widzimy się w następnym odcinku, najprawdopodobniej jak będę wybierał się na bossa. Mm, I tyle, taki krótki, informacyjny materialik.